Jak często bawicie się u nas w katowickim Energy 2000?
Bardzo często.
Jak często?
Co tydzień praktycznie.
Cześć kochani, witamy z katowickiego klubu Energy 2000. Dzisiaj sobota, przed nami najgorętsze Ladies Night w tej części Polski, a także zwariowany koncert na sali Disco Polo. Zapraszamy Was na malutką podróż po naszym klubie. Zobaczcie, co się dzieje na naszych trzech muzycznych parkietach. Do której dzisiaj się bawisz z nami?
Do samego rana!
I jak często jesteś z nami w Energy 2000?
Co tydzień.
Wytrzymasz z nami do 5 rano.
Jasne.
Bawicie się dzisiaj z nami do rana?
No oczywiście.
Wytrzymasz z nami dzisiaj do 5 rano?
Pewnie, że tak.
Wytrzymasz do 5 rano?
Tak.
Woman who be thinking we soft, we don't play. Hope you're ready for the next episode. Hold up. Hey, woman who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up.
Panowie, powiedzcie mi, co dzisiaj ciekawego można wygrać.
No tak, główną nagrodą jest oto telewizor. Mamy do wygrania suszarki, laptopy, no i wiele innych urządzeń RTV.
Woman who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up.
Za co lubicie Energy 2000 najbardziej?
Muzyka jest najlepsza.
Jak ci się podoba w naszym klubie?
Jest zajebiście.
Za co lubisz Energy 2000 najbardziej?
Za dobrą muzykę.
Jak wrażenia? Jak ci się podoba?
Bardzo mi się podoba.
Czekasz na koncert dzisiaj Miłego Pana na sali Dance?
Oczywiście.
Czekasz na koncert Miłego Pana?
Tak!
Królowo ze mną tańcz, tyś najpiękniejszą z pań. Na parkiet ze mną chodź, kumasz taneczny krok. Oberek albo dwa, do góry ze mną skacz. I tak przez całą noc, bo u mnie nie ma że co.
Słuchajcie kochani, jeśli Ladies Night, to oczywiście koncertowo w katowickim Energy 2000. Jest z nami miły pan.
Witam serdecznie.
Powiedz mi, jak ci się podobało na naszym koncercie?
Co ja mogę powiedzieć? No Energy, klasa sama w sobie grubo, bardzo dużo osób, mimo późnej godziny, także naprawdę będę miło to wspominał.
Mówiłeś podczas koncertu, że rok temu bawiłeś się jeszcze tutaj jako klubowicz, dzisiaj po tej drugiej stronie. Co możesz więcej na ten temat powiedzieć?
No co mogę powiedzieć? Śmieszna sprawa, no. Rok temu bawiłem się jako zwykła osoba w klubie, tak. Już tam jakieś numery były porobione, ale jeszcze to nie było na taką skalę. No a teraz przyjechałem, kurczę, i tak się składa, że ludzie przyszli do mnie na koncert, także no, co mogę powiedzieć? Szok, szok i jeszcze raz szok.
Reagowali, śpiewali, bawili się razem z tobą, tak jest?
Tak jest, reagowali, bo naprawdę świetna zabawa, jeszcze raz to powtórzę i no mówię, czekam jeszcze na drugi koncert.
Miejmy nadzieję, że jak najszybciej. Powiedz mi jeszcze, co mógłbyś przekazać naszym klubowiczom? Co chcesz im powiedzieć?
Wpadajcie do Energy, jeśli jesteście z Katowic albo z okolic, a jeśli nie, to warto wziąć samochód, zabrać znajomych i przyjechać tu, moi drodzy, na zabawę, bo jest naprawdę grubo.